Siemaneczko, witam wszystkich znowu na kanale z G4. Oczywiście testujemy sobie kolejną skrzynkę tutaj z eventu Skins Race. Testowaliśmy sobie ostatnio Let's Break, więc dzisiaj będzie Night Race za 140 zł. Zobaczmy sobie, co jest w skrzynce. Wow. No dużo drogich skinów, nawet mamy Vice'y Field Tested. Factory kosztują 10 razy tyle na przykład. No ale tutaj 7000 takie skromne za Field Tested. Dużo fajnych noży jest ta WP Fade. Baskill Factory New za 2400 zł. Naprawdę ciekawe, ciekawe rzeczy. O, jest Orionik, bardzo fajnie. Jakbym go trafił, to kurde, to go biorę, nie? Naprawdę, bo ten skin chodzi już za mną bardzo długo. No ale oczywiście to jest procentówka. Mam 1100, no dość mało, ale mam nadzieję, że jednak uda się coś fajnego trafić. Otworzymy sobie dzienną skrzyneczkę, oczywiście. Prezenciki. Zaraz zobaczymy, czy ktoś otrzymał. Oczywiście kodzik promocyjny Lukas daje Wam 5% bonusu do wpłaty i skrzynkę Milspec na start. Strona dla osób pełnoletnich. <clears throat> A teraz macie 10% jeszcze G4 tak zrobiła, że mój kodzik daje 10, a nie 5%, także fajnie. Otworzymy sobie Milspeka. Zobaczymy, co z niego wyleci. Okej, Walencja, no nieźle, nie jest to drogi skin, ale no mogło być gorzej, 76 groszy. No to tam na minus lekki, ale jest jak jest. Zobaczmy sobie, nie ma żadnych eventów teraz, tych dodatkowych, coś ciekawe. Ale no mamy to Season Pago w sumie jeszcze, ale nie mają też czasu, ale też czuję, że niedługo też te skrzynki poznikają. A my sobie aktualnie właśnie testujemy Night Race, także lecimy. Lecimy, pierwsza skrzynka. No i oby coś fajnego wyleciało. Uuu, no i mamy. <laughs> Czekajcie, czy ja dobrze widzę, ile jest procent <laughs> na tego skina? 2, 1, 3, 7. Piękna sprawa. I to w pierwszej skrzynce wyleciało. To jest naprawdę znak. To jest znak, że jest dobrze. Że jest naprawdę świetnie. 5-7, 5-7. No 13% na niego to całkiem sporo. To mieliśmy szczęście, że ten Print Stream w ogóle wyleciał. O, Maxim Stalker. Ej, no powiem wam, że nieźle oddaje ta skrzynka, naprawdę. I go sobie sprzedamy. 7 stówek na koncie. Jest 5-7 Nikon też jest na plus. 4 Ziko, ale jednak jest, tak. To najważniejsze. 250. I powiem wam, że to otwieranie tak pojedynczo to naprawdę oddaje. Że to jest klucz. Niestety Brightwater nie wylatuje. Acid Edge za złoty 50. On jest tutaj. No, dużo fajnych rzeczy mogło wylecieć. Ale niestety nie wyleciało.
Znowu ten 5-7. No, jak widzicie, waluta eventowa dość sporo jej jest. O, MK Emperor. Ona nie wygląda na dobry stan. Jaki tutaj będzie? Minimal Wear? To jest Minimal Wear? Czy tutaj jakoś tekstura się chyba nie wgrała na środku. Dlatego on tak wygląda. Na taki ciemny skin. Może tak być. O, wyleciał drugi raz. Pasuje. <laughs> Pasuje. Jeszcze mam walutę eventową jak coś. Ale powiem wam, że naprawdę chyba najlepiej oddaje ta skrzynka z tych, co testowałem teraz. Z całej trójki wypada najlepiej. No niestety ten Glock nie doleciał, ale i tak, jakby kurczę, już otwieramy tyle czasu. Mam dalej w ekwipunku drogie itemy i wylatuje znowu ma gdzieś Stalker. Sprzedamy go sobie. Lecimy dalej. No niestety, nie doleci do 5-7. Nie doleci do 5-7. O, jest tek. Teka sobie zostawimy, może jakiś kontrakcik się stworzy, ale ten tek oznacza, no właśnie, ten tek oznacza, że mogą trafić o wiele lepiej. Niestety się nie udało. I jest 5-7. Co nie jest dobrym trafem oczywiście. Zobaczmy sobie kontrakt. Ja tu mam z czego zrobić. No, by coś mógłbym tutaj zrobić. Zobaczmy sobie prezenty. Jak one teraz wyglądają. No okej. Dalej jest 5. Tutaj sporo jest już osób. Także no wydaje mi się, że niedługo ktoś prezencik otrzyma. Wpłacając oczywiście z moim kodzikiem. A co, my może tutaj sprzedajmy sobie te skiny. I otwierajmy dalej. Otwierajmy dalej i zróbmy takie otwarcie razy 3 mi starczy? Starczy mi razy 3. I z tego bym zrobił kontrakt. Cokolwiek mi wyleci, to robię sobie kontrakt. Ulala. 1600 zł, moi drodzy. Powiedziałem, że robię sobie kontrakt. Czy mogę wycofać swoje słowa? <laughs> Dobra, nic nie było. Nie słyszeliście tego, co powiedziałem. Cii, nikt nie widział. Ale kurde, ale kosa wyleciała, no to się nie spodziewałem w ogóle. Zobaczcie, co się dzieje. 2 razy MK. Ej, najlepsza skrzynka. To jest najlepsza skrzynka. Panteronka, stój. Co tu się dzieje w ogóle? Ale ten Orionik mi nie wylatuje, to jest przykre. Gdyby ten Orion mi wyleciał, to bym był naprawdę najszczęśliwszym człowiekiem na ziemi. Tylko niech mi wyleci. On nie chce wylecieć. Dawaj, teraz. Szybkie otwarcie. Nie dało rady. Ale byłem na plus. Byłem na plus. Emperor doleci. Doleciało tak już na styk, na styk. Sprzedamy sobie. Dalej mnie stać na otwieranie 3. Jest, jest Orionik. Ciekawe, czy będzie. Czy będzie dostępny.
Jest dostępny. No klasa. Klasa. A my sobie otwieramy dalej i trzeba na jakiś kontrakt sobie coś uzbierać. No to sobie uzbierałem. To są idealne skiny na kontrakt. Rzeczywiście. Oj, no mam na kontrakt, no. Zdecydowanie. Ale mogę rzucić sobie tego Stalkera na przykład i zrobić taki kontrakt za 160. Ojej, może kontrakty to nie jest zbyt dobry pomysł. Chyba nie. Dodamy sobie te dwa. Chyba będziemy kończyć materiał. Będziemy kończyć materiał, zobaczmy sobie, co jest w Exchangerze dostępne jest na przykład z tych dwóch skinów. Są koski, o, jest Cyber Security. O, to cena tego poszybowała w górę. Ciekawe, jak wygląda cena właśnie teraz. Minimal Wear StatTrak. Tam Factory chyba jest najdroższe, z tego co kojarzę. O, agenci też są dostępni. No ciekawie, no ciekawie. Także powiem wam, że no jak na razie, to z tej trójki najlepsza skrzynka. Tak najbardziej mam nadzieję, że ta za dwie stówki. Oj, nie kliknąłem dobrze. Czy ta za dwie stówki też będzie mega. O, tutaj jakie już skiny są. Przepiękne, przepiękne skiny. O, jest tutaj ta MK, o której mówiłem. Może ją trafimy w następnym odcinku. Zobaczymy. Dzięki za oglądanie. Łapka w górę, sobie komentarz. I do następnego. Cześć, pa, yo.